Czterdziestolatek nie podziela entuzjazmu kolegów i chce, żeby impreza już się zakończyła.
Marek! Ratuj! Bartek miał kokainę. Wciągnął kreskę. No i padł, no. No padł.
Ma puls, co mamy robić?
Ja nie wiem, panowie, ja spadam. Zanim pojawi się karetka albo pały. Miło było, pa!
No gdzie masz telefon? Dzwoń po karetkę!
Po karetkę? Przecież wszystko się wyda. Kurde. Tam był taki film Tarantino. Oni jakiejś lasce taką igłę w serce wbijali.
Jakie Tarantino? Jaka igła? Dzwoń na 112! Bartek.
Marek wraz z kolegą są przerażeni. Liczą, że ich przyjaciel wyjdzie z tej opresji cało.
Co, otrzeźwieliście troszeczkę?
A co z nim?
Trudno powiedzieć. Ma zaburzenia rytmu serca, podniesioną temperaturę i ciśnienie za wysokie.
Ale nic mu nie będzie.
Czy kolega przyjmuje jakieś leki, czy jest uczulony?
Ja? Nie, raczej nie.
Ja pytam o kolegę na noszach.
Nie wiemy, chyba raczej nie.
Co było przyjmowane? Alkohol, amfetamina, kokaina, dopalacze?
Wczoraj alkohol i marihuana. Dziś alkohol i kokaina.
To jakieś wspomagacze potencji?
Raczej nie.
W gorączki sobotniej nocy wam się zachciało. Teraz macie atrakcję.
A możemy z wami jechać?
Niestety, to niemożliwe. Jedziemy do szpitala, do Śródmieściu.